Witam. Dziś taki krótki film. Chciałem Wam pokazać, bo panuje dość duży przesąd na internecie, że boiler pobiera mało energii. Ja Wam pokażę w moim przypadku. Ja mam 200 litrów z dwupłaszczem wodnym, tak więc no, dość szybko grzeje mi wodę. Tak jak widzicie, no specjalnie nawet teraz wystudzony jest dość mało. Widzicie na ciepłomierzu. A teraz instalacja pobiera zaledwie 0,4 kW. Wyświetla się Wam w lewym górnym rogu. Tak więc myślę, że możemy coś pokazać. Słuchajcie, zobaczcie sobie, no ja mówię boiler, dwusetka, taki duży boiler, już założona grzałka. Chcę Wam pokazać po prostu ile instalacji, ile tak naprawdę boiler pobiera energii. Mówię, pompka od boilera jest obecnie wyłączona. Chcę włączyć, żebyście mogli zobaczyć. Tak więc słuchajcie, jeszcze zanim oczywiście na wstępie, no tak jak już to standardowo, zachęcam Was do subskrypcji kanału, taki czerwony przycisk. Pamiętajcie, dość ważne konkursy, koło myślę 4-5 ton węgla, plus jeszcze jakieś elektroniczne, jedna, dwie rzeczy będą do wygrania. Tak więc myślę, że dość ciekawie się zapowiada sezon, dlatego na pewno warto zasubskrybować, dajcie kciuka w górę i co, przechodzimy. Widzicie, 0,4 kW, włączmy pompkę, tryb pracy stale włączona. Zaraz zobaczycie, co się zacznie dziać. Jak widzicie, w tym momencie 65 mamy powrót, zaraz zobaczycie, jak wszystko zacznie spadać i zacznie gwałtownie rosnąć moc. Ale co do mocy, no to chwilowe będzie, zobaczycie nawet jakie, bardzo wysoka będzie, ale zobaczymy po jakiejś pracy, jak już się leciutko nagrzeje, żeby się to troszkę ustabilizowało, zobaczycie sami, jaka będzie tak naprawdę moc odbierana przez no, boiler, tak więc zobaczycie sami, to jest, zaznaczę, na temperaturze 66 jest 60 zadane, pompki już pracują, powrót zaczyna w tym momencie, jak widzicie, dość mocno gwałtownie spadać, ale moc jeszcze przez instalację nie wzrasta, ale to chwila, moment i myślę, że zobaczycie. Co zaznaczę, ciepłomierz oczywiście jest zlegalizowany, tak więc nie ma tutaj mowy o jakichkolwiek błędach. O, zobaczcie, co skoczyło, 34 kW. Wiadomo, to jest chwilowe. To jest chwilowe, zaraz spadnie ta moc, jak się to wszystko ustabilizuje, ale i tak będzie, myślę, że na dość wysokim poziomie. Zaznaczę 200 litrów, jak mamy 300 litrów z dwupłaszczem, będzie jeszcze więcej odbierał, tak więc 140 wiadomo będzie mniej, 80 Z wężownicą będzie jeszcze mniej, ale ja zaznaczę na takim bojlerze 200-litrowym, jak ja mam. Myślę, że takie materiały też dość ciekawe Wam będę chciał pokazywać, żebyście mieli świadomość, co będzie w zimę, jeśli macie kocioł równy, na przykład równy, minus 20 na zewnątrz i nagle Wam się włącza pompka od bojlera i co się nagle dzieje. Zobaczycie na kotle, jak zacznie gwałtownie temperatura spadać, to troszkę czasu niestety potrzeba. Tak więc tak to widzicie wygląda, temperatura jeszcze nie spada na znaczy się na kotle. No to chwilę musi potrwać, musi się ta woda wymieszać, ale zobaczcie, co się dzieje na bojlerze. Na instalacji 48 kW chwilowe. No ktoś powie, no to jest naprawdę bardzo dużo, tak? Według mnie oczywiście, tak? Więc wiadomo, to się wszystko zaraz zmieni, ustabilizuje i będzie normalnie. Ale jak widzicie, no 19,2, czyli był całkowicie wystudzony. Montowałem akurat w tym czasie grzałkę, a musiałem spuścić wodę, dlatego myślę, że taki materiał Wam coś pokażę, żebyście mogli też mieć świadomość, jak to w Waszych przypadku może wyglądać, ile boiler tak naprawdę podczas normalnej pracy, jeśli bierzecie prysznic, ile ciągnie. Też Wam pokażę zaraz, jak już zagrzejemy do takiej temperatury powiedzmy normalnej w granicach 40, też Wam pokażę, ile instalacja w danej chwili oczywiście ciągnie. To jest tylko włączona pompka od boilera, jak widzicie, no i pompka kotłowa, no to akurat mam podpiętą pod cyrkulację. No i zobaczcie, co się zrobiło. 25 już kilowat tylko, albo aż, zależy jak na to patrzeć. Ale to za chwilę jeszcze zmniejszy się i myślę, że ustabilizuje. No już zaczyna boiler się powolutku grzać, 19,7, zaraz zacznie dość mocno temperatura rosnąć na bojlerze, dość dobry wymiennik, dość dobrze odbiera ciepło. No ale jak widzicie, 25 kW, chwila już minęła, tak więc wiadomo, to jeszcze się zmniejszy. No ale jak widzicie, temperatura na bojlerze rośnie, już 20,1. Dość szybko temperatura, zaznaczę, rośnie, tak więc mówię, 200 litrów, dwupłaszcz, pompka pracuje, dogrzeje do 50, rozłączy się. Tak więc tak to wygląda w danej chwili. Słuchajcie, widzimy się za chwilę. Ja Wam pokażę, jak zaraz zobaczycie, jak temperatura zacznie spadać. Będziecie mogli też zobaczyć, o, myślę, że już zacznie spadać dość szybko. No już tylko 18,3.
Ale w normalnej pracy, jak już jest dogrzany boiler, to jest tak naprawdę koło 10 kW odbioru energii, jak już jest dogrzany. Tak więc wydaje mi się i tak dość dużym, bardzo duży wynik, bardzo dużo pobiera. Tak więc jakby ktoś sobie nie zdawał sprawy, ile może w danej chwili boiler pobierać, ile boiler pobiera po prostu energii, żeby się dogrzać, to teraz możecie sobie to bez problemu zobaczyć u mnie na instalacji, w moim przypadku, ale w większości jak ktoś ma około 200 litrów, będzie to bardzo, bardzo podobnie wyglądało. Temperatura na kotle spada, na bojlerze rośnie, no ale na instalacji, jak widzicie, dalej pobór jest 18,6, 18,8 kW. Mówię, no boiler jest wiadomo niedogrzany, dlatego. No ale spadło do 10. I co? Zobaczymy się za sekundkę, jak już temperatura się troszkę ustabilizuje na bojlerze, na kotle, na instalacji, to zobaczycie, jak to wygląda. Tak więc wracamy za chwilę. Jesteśmy z powrotem. Minęło około 15 minut. Jak możecie zobaczyć, temperaturę na bojlerze już mamy prawie 40 stopni. Ale co widzicie na ciepłomierzu? 9 kW. Tak więc myślę, że ustabilizowała się temperatura do takich 40. Nawet widzicie, troszkę podskoczyło, 9,1. Tak się minimalnie będzie teraz wahać. Ale do czego dążę? Temperatura, zaznaczę jeszcze, na kotle nie jest osiągnięta. Specjalnie ją podkręciłem teraz, żeby mi szybciej tu chciał dobić. Ale do czego dążę? Do tego, że jeśli macie kocioł 8, 12 kW, boiler 200-litrowy, włącza Wam się pompka, nawet widzicie, przy temperaturze około 40 stopni, pobór mamy 9 kW, czyli tyle, ile Wasz kocioł ma mocy nominalnej. Powiedzmy w szczycie Wasz kocioł wyrobi, no ósemka, myślę 10, 12 kW da, 12 do 15 da radę. Ale sami widzicie, przychodzi minus 20 stopni na zewnątrz, macie kocioł na styk powiedzmy, albo niedowymiarowany, tak jak się niestety teraz robi. I do czego dochodzi sytuacja? Do tego, że zanim Wam nagrzeje boiler, plus jeszcze pobór instalacji, który macie, w domu zaczyna Wam się kaloryfery stygnąć i tak naprawdę zanim to wszystko się nagrzeje, ustabilizuje, to jest kilkanaście do kilkudziesięciu godzin. O, przepraszam, akurat ciepłomierz się teraz chwilowo nie wyłączył, tylko przeszedł w stan hibernacji tak zwany, żeby nie brać energii. Dobra. Przełączmy Dobra, mamy 9,6 kW, czyli 10 kW, mówię, średnio pobiera nam energii, 40 stopni jest na kotle. Tak więc dlatego mówię, uważnie dobierajcie kotły, uważnie dobierajcie kotły, nie słuchajcie tych fachowców. Według mnie, to jest moje zdanie, jak zostanę zhejtowany, ja się tego nie boję i ja wypowiadam swoje zdanie, według mnie nie warto brać kotłów na styk albo za małych. Jak widzicie, wasz dom będzie potrzebował w danej chwili 10, 8 kW powiedzmy, plus jeszcze 8 też 16, a gdzie... I zacznie Wam temperatura na kotle spadać. Nie da rady Wam tego uciągnąć i to musicie sobie zdawać sprawę. Dlatego taki, mówię, krótki film chciałem Wam pokazać, bo pewnie jest wielu z Was jest zupełnie nieświadomych tego, ile boiler potrafi pobierać, mówię, dwupłaszczowy, bo wężownica będzie naprawdę bardzo mało pobierała, ale jeśli macie dwupłaszczowy, tak jak w moim przypadku, z płaszczem po prostu wodnym, to musicie się zdawać, że tyle energii będzie Wam pobierał. Wiadomo, jak on się dogrzeje, czyli dojdzie do już swojej temperatury i wszystko, to ten pobór będzie dużo mniejszy. Ale jak widzicie, przez tyle czasu jest 10 kW. Gdyby nie to, że mam po prostu kocioł 19 kW i ten, prawdopodobnie by dużo godzin czasu potrzebował, chodziłby na pełnej mocy, robiłyby Wam się spieki w kotle, dlatego żeby dogrzać. A tak jak widzicie, on sobie teraz dogrzeje i mimo tego, że instalacja by pobierała na przykład 6 kW, 7, 8 w szczycie u mnie, to i tak by sobie dał radę, nawet dogrzeć dość szybko ten boiler. Tak więc to takie, mówię, krótki film pokazujący krótkie działanie boilera, jak widzicie, no 41, dalej 10 kW. Tak więc ten pobór cały czas będzie jeszcze, dopóki się nie nagrzeje, dość wysoki. Tak jak mówię, z płaszczem wodnym boiler bardzo dużo energii pobiera i to musicie sobie zdawać sprawę. To nie jest tak, jak gdzieś tam w ciepło właściwe podają, że 2-3 kW. 2-3 kW to on może ciągle pobierać, jeśli będzie już dogrzany. Tak więc to mówię, to musicie wiedzieć, żebyście sobie zdawali sprawę, jak to wygląda. Słuchajcie, na dzisiaj tyle. I tak wyszedł dłuższy film niż planowałem ogólnie, ale myślę, że zobrazowałem Wam, pokazałem, jak to wygląda, żebyście mogli sami wiedzieć. Tak więc co, dajcie kciuka w górę. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, ciekawostek, piszcie, komentujcie, oczywiście subskrybujcie kanał. Tak jak wspomniałem, konkursy czekają oczywiście. Tak więc słuchajcie, na dzisiaj myślę, że tyle. Jak coś wy jeszcze chcecie mądrego się dowiedzieć, coś zobaczyć, coś usłyszeć, nie macie możliwości, chcecie w jakiś sposób, żeby wam pokazać, jak ciepłomierz akurat w tym momencie kilowaty pokazuje, co można, w jakiś sposób wykorzystać dla was, żebyście mogli też być mądrzejsi, że tak określę, piszcie, na pewno postaram się dla was takie krótkie filmy na tygodniu wrzucać, żebyście mogli też to widzieć. Słuchajcie, na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, cześć!